Opowiem wam historię o niezwykłej, wymarłej górskiej wiosce bośniackiej oraz o tym, jak szukaliśmy razem ze szwagrem starożytnego artefaktu, grobowca, monumentu. Z każdym kolejnym dniem podoba mi się w Bośni i Hercegowinie coraz bardziej. Mam nadzieję, że ten most jest dopuszczony do użytku. Nie jest to może Meksyk, ani jakiś inny Honduras. Szwagier, nie, nie bujaj. Ale na brak przygód nie można narzekać. I naprawdę z każdym dniem coraz bardziej przekonuję się, mocna lina przedwojenna, z każdym dniem coraz bardziej przekonuję się, tu takie trochę ło, do tego kraju. No i przyszedłem. I o co ten strach był? Jesteśmy wysoko w górach i idziemy szukać monumentu, który został wpisany na listę dziedzictwa ludzkości UNESCO. Czym jest Stecci? Stecci to tego właśnie rodzaju monumentalne nagrobki, płyty grobowe, mauzolea takie kamienne, rozsiane po Bałkanach w liczbie kilkunastu, a może nawet kilkudziesięciu tysięcy. Ta wioska chyba została już opuszczona przez wszystkich ludzi. Nikogo tutaj nie ma.
O kurwa! No ja pitole, po prostu niesamowite. To wszystko wygląda, jakby dosłownie wczoraj jeszcze tu mieszkali ludzie. Wszystko rośnie, a nie ma żywej duszy. Jeszcze działa woda. Jedzie knotem tam. Stąd te muchy tam się tak... Tam musi leżeć trup. Jak są muchy, to są trupy. Ewidentnie wszystkich tu zjadło. Hello? Czy jest tu ktoś? Nie mam zielonego pojęcia, co tu się wydarzyło. Jakaś epidemia? Wszystkich aresztowali? Hello? Jesteś szwagier? Kurczę, strasznie dziwne miejsce. Sprawia wrażenie opuszczonego, ale najgorsze, że nie ma żadnych drogowskazów, gdzie dalej na nasz zabytek. I chyba się poddamy. Tu nadal nie ma żywej duszy. Ani jednej osoby. Drewno czeka na zimę, w kranach woda, kibelki przygotowane, pomidory rosną na krzaczkach, jabłka, gruszki. Nie ma psów, żadnej rogowacizny, nic. I absolutna cisza, ani jednego dźwięku. Pierwsza krew, au. Mmm, ała. To są wszystko nowe domy. One mają kilkadziesiąt lat, to są z pustaka. Ała. Słuchajcie, ta cała góra jest zbudowana z kamieni. Pewien bośniacki archeolog stwierdził, że tutaj na terenie Bośni i Hercegowiny znajdują się największe piramidy świata, większe od piramid egipskich i starsze od piramid egipskich. Wszyscy go wyśmiewali, ale to miejsce, w którym teraz jestem, po prostu zaczyna mnie zdumiewać. Ta skarpa po mojej lewej stronie jest kamienna, ułożona z takich bloków równych, ale zobaczcie. A, a, ale gryzie. A po tej stronie jest przepaść, a środkiem idzie ścieżka. Taka ledwo widoczna, ale jest. No i kurna, co dalej? Ale tam się nie zmieszczę.
No nic, muszę się poddać. Miejsce zrobiło się już całkowicie jakieś dziwne. A muszę pamiętać o tym, że dwadzieścia parę lat temu była tutaj wojna i nie chciałbym wleźć jeszcze na jakieś stare pole minowe. Wystarczy tej wycieczki, poddaję się. Mojego grobowca dzisiaj nie odnajdę, no trudno. Czasem trzeba się poddać. Spróbujemy troszkę inaczej, jeszcze się nie poddaję. No i tajemnica się wyjaśniła. Już wiem, gdzie się podzieli mieszkańcy wioski.
Ima ograda, bodljikava žica, žica.
Kurde. Rozumiesz coś?
Ovo.
Le, okay. Lewo, gore i
Lijevo, pa gore. I, i čeka vas ova, neka jebote Bog kad ja govorim.
reka.
Złoto dla wytrwałych. I nagły zwrot akcji. Spotkaliśmy takiego staruszka, który jechał z żoną samochodem. Zatrzymaliśmy go i pytamy, gdzie to jest. On mówi, że cmentarze tutaj były wielkie, ale podczas wojny wszystko prawie zostało zniszczone. A nasz monument musimy iść tutaj w prawo przez paprocie czterysta metrów i dojdziemy. I gdzie jest do anioła jasnego moja statuja, mój grobowiec? Od siebie tylko powiem, że to wstyd, żeby pomniki UNESCO były tak nieoznaczone. A oto i on. To jest średniowieczny grobowiec królewsko-książęcy. Takich na liście UNESCO jest na terenie Bośni, Czarnogóry i Chorwacji kilkadziesiąt. Największym osiągają wagę dwudziestu dziewięciu ton. Jest! Jest! Udało się! A w ogóle to wszedłem na teren wojskowy.